Zapraszamy do środka. Miejsce na spotkanie z przyjaciółmi i doskonałą zabawę. Barbie Dream House Deluxe. Domek dla lalek. Z Barbie możesz być kim chcesz. Peach is number one.
Skocz do gry z nowymi zestawami LEGO Super Mario.
Oto najwspanialsze budowle świata w wersji trzy D. Można je złożyć samodzielnie i to bez użycia puzli trzy D od Ravensburger. Produkty dostępne w salonach w wersji trzy D. Można je złożyć samodzielnie i to bez użycia kleju. Teraz do zbudowania cały system planetarny. Zestawy puzli trzy D od Ravensburger. Produkty dostępne w salonach Empik i na empik kropka com.
Mega Barbie Color Reveal Domek Marzeń. Trzypoziomowy domek do zbudowania z klocków Mega. Mnóstwo niespodzianek do odkrycia. Mega!
Złoczyńców można łapać w zwyczajny sposób, ale można też to robić czadowo.
Pora na reset. Witam bardzo serdecznie, moi drodzy. Już za chwileczkę przeniesiemy się do turnieju w skokach, ale zanim ten turniej, no to najpierw trochę męczarni, można powiedzieć, bo najpierw e, będzie trzeba tutaj doświadczyć innych wrażeń, niekoniecznie tych przyjemnych, ale również tych troszkę mniej komfortowych dla nas. Jak teraz właśnie te problemy z siecią, które będzie trzeba oczywiście uregulować, no bo z jednej strony przecież lepiej uregulować te problemy teraz, niż później mieć z nimi do czynienia podczas turnieju. A tak jest szansa, że turniej odbędzie się bez przeszkód. A przecież no, taki scenariusz byłby dla nas bardziej e, przystępny. Gdyby rzeczywiście udało się teraz tą sieć rozregulować, a później już spokojnie po prostu e, tylko relacjonować e, nasze dzisiejsze.